Witam serdecznie, drodzy słuchacze. Na wstępie chciałbym zachęcić Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz do zostawienia łapki w górę. Historia, którą za chwilę opowiem, wydarzyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w niewielkiej miejscowości o nazwie Debrzno. Miejscowość ta położona jest w województwie pomorskim, w powiecie człuchowskim. Liczy nieco ponad pięć tysięcy mieszkańców. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że zdarzenie te trochę przypomina mi historię, którą przedstawiałem kilka miesięcy wcześniej o Joannie Sendeckiej. Oczywiście obie sprawy różnią się od siebie, ale z pewnością kłamstwo i brak sumienia są kluczowe w obu przypadkach. Niestety w tej historii prawda przez wiele lat była ukrywana. Dwudziestojednoletnia wówczas Angelika i dwudziestotrzyletni Daniel byli od dwóch lat małżeństwem. Mieli roczną córeczkę Magdalenę. Kobieta zajmowała się wtedy domem i wychowywaniem swojej pociechy. Daniel był pracownikiem fizycznym w ubojni. To przede wszystkim on utrzymywał rodzinę. Angelika ukończyła zawodówkę o kierunku sprzedawcy. Jeszcze przed narodzinami córki pracowała w sklepie. Kobieta pochodziła z Piły. W połowie lat dziewięćdziesiątych poznała Daniela. Po roku związku postanowili się pobrać i zamieszkać w Debrznie. Mężczyzna stamtąd pochodził. Ich początki wspólnego życia nie były łatwe. Daniel musiał utrzymać żonę i dziecko z niewielkiej pensji. Wiadomo, że nie miał on problemu z nawiązywaniem kontaktów z kobietami. Przed poznaniem Angeliki często zmieniał partnerki. Niektórzy postrzegali go jako kasanowę. Podczas małżeństwa mężczyzna czasami spotykał się z sąsiadką Katarzyną. Te sytuacje odbijały się na ich związku. Kobiecie zależało, aby zbudować stabilną i szczęśliwą rodzinę. Bardzo kochała córeczkę i poświęcała jej cały swój czas. Przede wszystkim częstą przyczyną kłótni były problemy finansowe. Nieraz Angelika pakowała się i wraz z córeczką wyjeżdżała na parę dni do swoich rodziców. Spory i nieporozumienia przynosiły jej wiele łez i cierpienia. Nie była osobą towarzyską. Nie przepadała za znajomymi męża, Danutą i Krzysztofem. Dlatego też, gdy się z nimi spotykał, to często poza domem. Poza tym, że pracował, to skupiał się głównie na własnych potrzebach. Pewnego dnia, a dokładnie pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, zapłakana Angelika wybiegła z mieszkania. Wówczas natrafiła na swoich sąsiadów. Było to starsze małżeństwo, które miało problemy ze słuchem. Młoda kobieta pokazywała im na migi, że Daniel jest niedobry i bardzo na nią krzyczy. Jednak po niedługim czasie wróciła do mieszkania i już prawdopodobnie tego dnia nic więcej się nie wydarzyło.
Nazajutrz Daniel był umówiony ze swoimi znajomymi na godzinę siedemnastą. Mieli przyjść do ich mieszkania. Mężczyzna po piętnastej wrócił z pracy do domu. W środku zastał żonę i malutką córeczkę. Można przypuszczać, że tego dnia atmosfera między nimi była napięta, chociażby z racji tego, że poprzedniego dnia doszło pomiędzy nimi do kłótni. Niedługo potem, gdy dotarł do mieszkania, mogło dojść pomiędzy nimi do kolejnych nieporozumień. Daniel mógł też już wcześniej planować swoje brutalne zamiary, ponieważ między godziną piętnastą a siedemnastą w mieszkaniu tym doszło do przerażającego czynu. W pewnym momencie mężczyzna rzucił się na bezbronną Angelikę i zaczął ją dusić kablem elektrycznym. Próbowała się bronić, lecz miała niewielkie szanse. Była bardzo szczupła i niewysoka. Niestety już po kilku minutach nie dawała jakichkolwiek oznak życia. Daniel zdecydował się jak najszybciej ukryć ciało. Postanowił schować ją do dużej torby podróżnej. Do środka wrzucił też kabel elektryczny. Zdawał sobie sprawę, że nie ma zbyt wiele czasu. Około godziny siedemnastej mieli przyjść do niego wcześniej wspomniani znajomi, Danuta i Krzysztof. Zostawił więc torbę w pokoju i zamknął drzwi. I tutaj chciałbym dodać, że w źródłach nie ma podane, czy w tamtym momencie ich córeczka była przy tym zdarzeniu. Możliwe jest, że była po prostu w innym pokoju, bądź mogła spać. Około godziny siedemnastej przyszli do niego znajomi. Mężczyzna wtedy wydawał się być zdenerwowany. Wyjątkowo zaprosił ich do kuchni. Tłumaczył, że w pokoju śpi malutka Magda. Dlatego też zamknął tam drzwi i poprosił, aby nie zachowywać się zbyt głośno. Po krótkiej chwili zaczął wyjaśniać swoją złość. Mówił, że Angelika postanowiła nagle wyjechać. To go bardzo zaskoczyło, ponieważ został sam z córeczką. Podczas dalszej dyskusji stwierdził, że pewnie ponownie pojechała do rodzinnego miasta Piły. Po pewnym czasie znajomi wyszli z mieszkania. Na dworzu było już ciemno. Mężczyzna postanowił ukryć ciało, wynosząc torbę do piwnicy. Aby tam się dostać, musiał wyjść na podwórko. Bał się, że na kogoś tam trafi. Zdecydował więc najpierw się rozejrzeć. Nagle, gdy wyszedł z mieszkania, spotkał sąsiadkę Katarzynę. Kobieta od razu zadała mu pytanie, dlaczego stoi taki wystraszony. Daniel natychmiast wyjaśnił jej, że nasłuchuje, czy nie płacze córeczka. Powiedział też, że Angelika nagle wyjechała do Piły. Na koniec dodał, że właśnie idzie tylko na chwilę po węgiel do piwnicy. Kobieta zaproponowała mu pomoc, jednak on stanowczo odmówił.
Ta sytuacja go spłoszyła, lecz Daniel miał okrutny plan. Zdawał sobie sprawę, że musi jak najszybciej pozbyć się ciała. Doskonale wiedział, że w piwnicy znajduje się stara średniowieczna studnia. Po pewnym czasie chwycił za torbę i niezauważony dotarł do piwnicy. Na miejscu podszedł do studni i wrzucił tam szczelnie zamkniętą torbę, po czym przysypał to miejsce ziemią. Mężczyzna po kilku dniach wymienił kłódkę w drzwiach tej piwnicy. Wciąż tłumaczył bliskim, znajomym czy sąsiadom, że został sam z córeczką, a Angelika wyjechała do Piły. Lecz rodzina kobiety nie potwierdziła jej obecności. Mężczyzna zmieniał też wersję. Mówił, że mogła wyjechać do Niemiec. W tej niewielkiej miejscowości dużo osób go znało i przez to darzyło zaufaniem. W kolejnych dniach Daniel utwardził posadzkę, zalał ją betonem, a następnie położył tam cegły. Angeliki nie było już praktycznie tydzień. Wiele osób zaczęło to bardzo niepokoić, zwłaszcza jej rodzinę. Dwudziestotrzylatek przez ten czas nie złożył zawiadomienia o zaginięciu. Cały czas zapewniał wszystkich, że nie wydarzyło się nic złego. Niemniej dopiero po dwóch tygodniach złożył zawiadomienie o zaginięciu żony. Funkcjonariuszom dokładnie opisał, jak tego dnia była ubrana. Ciągle wyjaśniał, że wyjechała do rodziny, która mieszka w Pile. Dodał też, że wspominała o wyjeździe do Niemiec. Policja więc rozpoczęła poszukiwania młodej kobiety. Przesłuchano wiele osób. Pytano, czy ktoś tego dnia nie widział może dwudziestojednolatki. Niestety bez skutku. Nie było żadnych świadków, którzy by ją widzieli. Tymczasem Daniel dzień po złożeniu zawiadomienia o zaginięciu złożył do sądu pozew o rozwód, gdzie winną rozkładu pożycia wskazał swoją małżonkę. Wypełnił również wniosek o alimenty dla malutkiej Madzi. Zwracał się też do różnych instytucji o pomoc. Wyjaśniał, że jest samotnym ojcem i poniekąd brakuje mu środków na wychowanie dziecka. W niedługim czasie mężczyzna poszedł na urlop wychowawczy. Przez ten czas policja prowadziła śledztwo. Starała się ustalić, czy kobieta może rzeczywiście wyjechała za granicę. Rodzina Angeliki była załamana tą sytuacją. Nie wierzyli do końca Danielowi, a zwłaszcza brat poszkodowanej Dariusz. Zresztą wielu osobom wydawało się dziwne, aby młoda, kochająca swoje dziecko matka tak nagle wyjechała gdzieś sama. Daniel jednak skrupulatnie zapewniał wiele osób, że żona ich zostawiła. Po jakimś czasie nawet twierdził, że dostał od niej list z Niemiec. Innym razem mówił, że widział ją w Niemczech w jednym z supermarketów. Miała tam rzekomo pracować na kasie. Z czasem sąd rodzinny przyznał alimenty Danielowi. Każdego miesiąca dostawał kwotę, która miała mu pomóc utrzymać malutką córeczkę.
Wypłacał jej fundusz alimentacyjny. Niestety mijały kolejne tygodnie, miesiące, a służby nie były w stanie podjąć żadnego tropu. Daniel nadal kłamał i oczerniał żonę. Przedstawiał się w świetle poszkodowanego i porzuconego. Tak zaczęły mijać kolejne lata. Brak dowodów czy poszlak trzymał śledztwo w martwym punkcie. Tak jak wcześniej wspomniałem, Daniel nie miał problemu z nawiązywaniem kontaktów z kobietami. Po zaginięciu bardzo szybko zaczął nawiązywać nowe relacje. Po sześciu latach wychowywania małej Madzi postanowił oddać ją pod opiekę do swoich rodziców. Następnie wyprowadził się z tego mieszkania i zamieszkał kilkaset metrów dalej, w bloku. Gdy Magda dorastała, mężczyzna cały czas tłumaczył jej, że mama nas zostawiła i gdzieś wyjechała. Córka mu ufała i wierzyła, że to jest prawda. Mężczyzna w dwa tysiące piętnastym roku ponownie ożenił się i przyjął nazwisko nowej żony. Lecz w tym wszystkim dociec prawdy bardzo pragnął brat Angeliki, Dariusz. Nie wierzył w opowieści, które rozpowiadał Daniel. W głębi serca czuł, że to właśnie on mógł zrobić krzywdę jego siostrze. W dwa tysiące szesnastym roku Dariusz złożył wniosek do tak zwanego Archiwum X o ponowne rozpatrzenie sprawy zaginięcia jego siostry. Funkcjonariusze zaczęli szczegółowo analizować tę sprawę. We współpracy z Interpolem i Europolem ustalili, że kobieta prawdopodobnie nigdy nie opuściła terenu Polski. Przesłuchano ponownie potencjalnych świadków. Przeanalizowano różne wersje wydarzeń. Na podstawie zeznań ustalono, że relacje pomiędzy Danielem i Angeliką były różne. Zwłaszcza dzień przed zaginięciem ustalono, że doszło pomiędzy nimi do kłótni. Przez to Angelika wybiegła zapłakana z mieszkania. Śledczy dokładnie sprawdzili akta sprawy. Podjęli się kilku tropów. Założyli, że kobieta już zapewne nie żyje. Jednym z tych tropów miało być przeszukanie georadarem piwnicy, którą wcześniej użytkowało małżeństwo. I tak dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku funkcjonariusze pojechali w tamto miejsce. Po wejściu do środka od razu rozpoczęto pracę. Już po niedługim czasie georadar wykrył coś pod posadzką. Funkcjonariusze podjęli dalsze odpowiednie czynności. Po rozkuciu posadzki i rozkopaniu tego miejsca zauważyli leżącą torbę. Po jej wyciągnięciu i otwarciu zastali makabryczny widok. Technicy natychmiast zabezpieczyli wszystkie potencjalne materiały dowodowe, między innymi kabel elektryczny. Zaczęto dokładnie badać szczątki, które wyraźnie wskazywały, że do zbrodni doszło wiele lat temu. Po dokładnej analizie stwierdzono, że jest to zaginiona przed dziewiętnastoma laty Angelika.
Śledczy przyjęli, że głównym podejrzanym może być Daniel. Niedługo potem został zatrzymany i ponownie przesłuchany. Mężczyzna zarzekał się, twierdził, że nie ma z tym nic wspólnego. Nadal trzymał się wcześniejszej wersji. Tłumaczył funkcjonariuszom, że nawet nigdy nie skrzywdziłby żony. Mimo to był głównym podejrzanym. Został zatrzymany w tymczasowym areszcie. W dalszym toku sprawy przebadano mechanoskopijnie przewód elektryczny. Na tej podstawie stwierdzono, że przewód ten nosił ślady rozciągania. Niestety dalsze badania i ustalenia nie przyniosły odpowiedniego rezultatu. Śledczy nie odnaleźli żadnych śladów D N A czy odcisków palców. Daniel przez cały czas śledztwa nie przyznawał się do winy. Nie był też chętny do składania szerszych wyjaśnień. Twierdził, że nie wie, w jaki sposób znalazło się ciało w należącej do niego piwnicy. Mieszkańcy Debrzna byli bardzo poruszeni tą sytuacją. Wiele osób nie przypuszczało, aby Daniel zdolny był do takiego czynu. Wobec mężczyzny nie było kluczowych dowodów. Śledztwo miało charakter poszlakowy. Mimo to na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku rozpoczął się proces. czterdziestoczteroletni wówczas Daniel został oskarżony o zabójstwo żony i ukrycie jej zwłok w piwnicy. I tutaj chciałbym przytoczyć jego słowa wypowiedziane podczas procesu. Ja wróciłem z pracy. Był ugotowany obiad. Było wszystko zrobione. Żona miała przygotowaną torbę z ubraniami. Żona mi oznajmiła, że chce pojechać do Piły. Do mojej mamy i do rodziców. To znaczy do rodziny, do swojej rodziny. Sąd zadawał wiele pytań. Pokazano mu również znalezioną torbę i kabel elektryczny. Lecz mężczyzna nie był w stanie stwierdzić, czy te rzeczy pochodziły z ich mieszkania. Daniel podczas składania zawiadomienia o zaginięciu w dziewięćdziesiątym ósmym roku dokładnie opisał, w co ubrana była Angelika. Co ciekawe, podczas odnalezienia na ciele denatki było to samo ubranie, które opisał podczas zgłoszenia zaginięcia. Na jego niekorzyść przemawiało to, że mężczyzna wiele razy zmieniał wersję zaginięcia. Opowiadał ludziom różne sprzeczne historie. Kobieta była dobrą i kochającą matką. Nigdy nie zostawiłaby swojej malutkiej córeczki. Poza tym Daniel nie za bardzo interesował się działaniami policji podczas rzekomego zaginięcia. Kolejnym dziwnym zachowaniem było to, że złożył zawiadomienie o zaginięciu dopiero po dwóch tygodniach. I to tylko dlatego, że prosili go o to znajomi.
Kolejną sytuacją jest szybkie złożenie dokumentów o rozwód. W dalszym procesie składania zeznań odmówiła córka Magdalena i jego aktualna żona. Daniel też nie przyznał się do tego, by wylewał posadzkę w piwnicy i później wykładał ją cegłami. Twierdził, że było już to zrobione wcześniej. Jednak są świadkowie, którzy potwierdzili, że Danielowi w wylewaniu posadzki i układaniu cegieł pomagał starszy głuchoniemy sąsiad. Mężczyzna ten jakiś czas temu zmarł. czterdziestoczterolatek podczas procesu odpowiadał na wiele pytań. Na każde znalazł jakąś odpowiedź. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że śledczy i prokurator przyjęli wersję tą, którą przedstawiłem na początku odcinka. Z całą pewnością kobieta została uduszona. Jednak nie było bezpośrednich dowodów wskazujących jego winę. W dalszym etapie mężczyzna przyznał się, że niedługo potem, po rzekomym zaginięciu, wprowadziła się do niego sąsiadka Katarzyna. Lecz stanowczo wyjaśniał, że podczas małżeństwa nie zdradził żony. Mimo to śledczy i tak byli innego zdania. Mężczyzna nie zgodził się na badanie wariografem. Z opinii psychologa wynikało, że miał tak zwane dwie twarze. Wobec znajomych przedstawiał się jako miła osoba, zaś wobec żony nie miał szacunku, często się awanturował. Sąd podkreślił, że Daniel był skupiony na własnych potrzebach. Wyróżnił też, że Angelika miała dobre opinie wśród innych i nigdy nie zostawiłaby swojego dziecka. Podczas śledztwa zeznający świadkowie stwierdzili, że dzień przed zbrodnią Angelika wybiegła zapłakana z mieszkania. Świadkowie zeznali też, że mężczyzna kilka dni później zmienił kłódkę w drzwiach piwnicy. Sąsiadka Katarzyna, która później z nimi przez jakiś czas mieszkała, zeznała, że tego dnia Daniel opowiadał o tym, że zostawiła go żona i wyjechała do rodziny. Mówiła, że chciała mu pomóc, ale wówczas mężczyzna stanowczo jej odmówił. Z kolei obrońca Daniela domagał się uniewinnienia. I tutaj chciałbym przytoczyć słowa oskarżonego. Nie wiem nawet, jak się bronić, bo jestem bezradny. Nie mogę wezwać kogoś na świadka, żeby zeznał, że czegoś nie było, bo nie ma takiej opcji. Proszę o uniewinnienie i puszczenie mnie w końcu do domu. Ostatecznie drugiego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli dokładnie dwadzieścia jeden lat od popełnionej zbrodni, zapadł wyrok. Sąd uznał winę Daniela i zaznaczył też, że mężczyzna wprowadził w błąd sąd rodzinny. W efekcie wyłudził prawie piętnaście tysięcy złotych na alimenty. Zastosował mu karę łączną piętnastu lat więzienia. Zasądził też od oskarżonego sto tysięcy złotych nawiązki wobec córki Magdaleny. Z kolei brat ofiary Dariusz ma otrzymać kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ponadto oskarżony ma ponieść koszty procesu wynoszące ponad dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych.
Sąd w większej części był zgodny z argumentami prokuratury. I tutaj przytoczę słowa sędziego. Sąd uznał, że nie jest możliwym ustalenie, jak oskarżony zabił, ale zrobił to z zamiarem bezpośrednim. Wyrok w tej sprawie nie był prawomocny. Wiele osób twierdziło, że nie jest to odpowiednia kara. Dlatego też apelację zapowiedział prokurator. Obrońca Daniela również się odwołał i nadal żądał uniewinnienia. Po kilku miesiącach, a dokładnie trzydziestego września, sąd apelacyjny w Gdańsku podwyższył karę o dziesięć lat. Na koniec oskarżony stwierdził, że nie zgadza się z wyrokiem. W trakcie uzasadnienia opuścił salę rozpraw. To już wszystko na dziś, co dla Was przygotowałem, moi drodzy. Dajcie znać, co myślicie o tej sprawie. Pamiętajcie, aby wyrażać się w sposób kulturalny w komentarzach. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i kliknięcia subskrypcji. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.